Jakimś tam postulatem.
A jak tutaj się ma zgoda rektora do tego, co tutaj się dzieje? Czy uzyskali Państwo zgodę UJ-u?
Zgodził się. Tak. Zgodził.
A jest pisemna?
Nie jest pisemna.
A musi być. Musi być pisemna.
A dlaczego? No to jak będzie potrzebna pisemna, to będzie też potrzebna.
No to przed interwencją.
Wczoraj w nocy instytucja, uniwersytet, który ma bronić studenta, wysłał na nich policję. Wysłał policję na pokojowo protestujących, studiujących. Tylko po to, żeby oczyścić akademik, żeby on mógł zostać z powrotem wydany na wolny rynek, żeby był sprzedany z zyskiem dla uniwersytetu, z którego studenci nie będą mieli nic, poza tym, że będą teraz musieli szukać akademików na wolnym rynku.
Po prostu mieszkam w klitce, przez jakiś czas również borykałam się z bezdomnością i to jest wszystko właśnie dlatego, że nie da się po prostu znaleźć mieszkania teraz obecnie.
Co w ogóle tutaj robicie? Jaka jest wasza taka wewnętrzna motywacja do tego, żeby tutaj być? Bo przecież studenci równie dobrze mogliby teraz pójść sobie na miasto z kawą w ręku i pospacerować na przykład po błoniach, tak?
Oczywiście mogliby, ale w międzyczasie, żeby mieć w ogóle na tą kawę, muszą pójść do pracy, muszą mieć gdzie mieszkać, muszą znaleźć sobie lokum do mieszkania, a mieszkania są coraz bardziej droższe i płace się praktycznie w ogóle nie zmieniają, warunki pracy są coraz bardziej cięższe. Nasza w ogóle ogólna sytuacja materialna i pod tą sytuację materialną rozumiemy właśnie i przestrzeń życiową, przestrzeń do wypoczynku, ale także przestrzeń do pracy i tym samym przestrzeń do nauczania jest coraz to bardziej gorsza przez powiększający się kryzys społeczno-ekonomiczny łączony z antyspołeczną polityką uczelni, nastawioną jedynie na akumulację zysku, a nie na zapewnianie podstawowych potrzeb studentom.
Powiesz mi od początku do końca, dlaczego tutaj dzisiaj strajkujecie? Tak naprawdę nie dzisiaj, bo od nocy. Co się tak naprawdę wydarzyło?
To jesteśmy tutaj od wczoraj popołudnia, kiedy rozpoczęliśmy pokojowy strajk okupacyjny w domu studenckim Kamionka, który należy, aczkolwiek nie spełnia swojej funkcji akademikowej w zasobach domów studenckich na Uniwersytecie Jagiellońskim. Jesteśmy studentkami i studentami zrzeszonymi w kołach młodych Inicjatywy Pracowniczej. I taka forma działania została przez nas podjęta po tym, jak wcześniejsze formy prowadzenia rozmów, nagłaśniania tematu z władzami uczelni nie zostały odebrane, nasze żądania nie zostały wysłuchane ani jakkolwiek podjęte do dyskusji. Mieliśmy jedną rozmowę z panem rektorem, obecnym panem rektorem, profesorem Jackiem Popielem w rektoracie, natomiast nasze żądania, no, tak jak wspomniałam, nie zostały wysłuchane oraz wzięte na poważnie. Zostaliśmy oddelegowani do rozmów z samorządem studenckim, który ma monopol na Przedstawianie interesów studentów władzom. Natomiast samorząd studencki również nie zgodził się z naszymi postulatami, żądaniami dotyczącymi przywrócenia do funkcjonowania Domu Studenckiego Kamionka, czyli w tym samym zdjęcia uchwały Senatu z 2018 roku, która dotyczyła sprzedaży tego domu. Więc od tego roku dwa budynki, które należą do Domu Studenckiego, są wystawione na sprzedaż nieskutecznie.
Jest efekt tego, że jesteśmy jako osoby studenckie po prostu zmęczone tym, że uniwersytet stracił swoją rolę jako miejsce socjalne, które oprócz czystej edukacji, książek i przekazywania wiedzy ma też zapewnić osobom studenckim warunki do przekazywania tej wiedzy. To, żeby student nie musiał mieszkać tutaj na plantach, żeby móc chodzić na uniwersytet na zajęcia, żeby nie musiał się stresować tym, że landlord go wywali z mieszkania, czy że mu wbije na mieszkanie i będzie się stresował i przez to nie zaliczy sesji, żeby student nie chodził głodny, tylko żeby uniwersytet zapewnił mu stołówkę z tanim posiłkiem. Uniwersytet, zwłaszcza Jagielloński, stracił tą swoją rolę i jakby ten moment, kiedy uniwersytet ogłosił, że sprzedaje bursę jagiellońską, kiedy, uwaga, Uniwersytet Jagielloński to jest 46 tysięcy studentów. Uniwersytet Jagielloński ma tylko raz, dwa, trzy, cztery akademiki, w tym jeden chce sprzedać, więc jakby to jest nieśmieszny żart, że UJ tak postępuje. My tutaj nie jesteśmy zrzeszeni w organizacji Młodzieży Inicjatywy Pracowniczej, ani Studenckiej Inicjatywy Mieszkaniowej.
Przyszliście z zewnątrz, po prostu
Nie z zewnątrz, bo jesteśmy też studentami, tu i studentkami, i osobami studenckimi tutaj wszystkie.
reprezentujecie jakąś instytucję, jakiś NGOs?
Reprezentujemy różne organizacje, w których się zrzeszaliśmy. To bardzo całe wsparcie dla młodych inicjatywy pracowniczej jest bardzo niezależne, koordynowane przez ich znajomych, przez grupy współpracujące. Ja należę do Krakowskiego Ruchu Lokatorskiego i w poniedziałek też będzie o 17:30 na ulicy Karmelickiej demonstracja przeciwko kredytowi 0%, który zdewastuje rynek mieszkaniowy w Polsce, ale też zamierzamy połączyć ją z wiecem poparcia dla młodych inicjatywy pracowniczej. Mamy tutaj grupę nieustającej pomocy. Generalnie tutaj różne krakowskie kolektywy oraz niezależni studenci, studentki, osoby studenckie chcące wyrazić swoją solidarność z młodymi inicjatywy pracowniczej oraz niezadowolenie z tego, że rektor Popiel wysłał bez
Okej, a ta sytuacja?
Klimatu i
ostrzeżenia policję na osoby w Kamionce, mimo że mówił, że chce pertraktować z nimi.
Parlamentarny Klub Lewicy, Partia Razem, pani Daria Gosek-Popiołek jest uczestniczką demonstracji, manifestacji w ramach Kamionki, która ma w jakiś sposób pokazać, że studenci są chyba wykluczeni na rynku najmu i na rynku akademickim, prawda? O co tutaj chodzi, pani poseł?
Ja już z Kołem Młodych Inicjatywy Pracowniczej współpracuję od dłuższego czasu.
Ponieważ to nie jest tak, że ten temat Kamionki pojawił się wczoraj czy przedwczoraj. Już od kilku tygodni trwają rozmowy między przedstawicielami studentów a UJ-em, które mają doprowadzić do tego, żeby ten akademik, te dwa budynki akademików zostały na nowo otwarte dla studentów.
Ta została! Kamionka zostanie! Akademia jest dla wszystkich!
Okej, możesz powiedzieć, jak się nazywasz, co studiujesz, co robisz w Krakowie?
Dawid Małecki, jestem członkiem Krakowskiego Koła Młodych Inicjatywy Pracowniczej. Obecnie jestem na urlopie dziekańskim, także tutaj wykorzystuję ten czas nie tylko na pracowanie, ale też na aktywizm. Także no, myślę, że w Krakowie mieszkam od 4 lat i działam tutaj, żeby polepszyć los studentów razem z innymi osobami tutaj strajkującymi.
Okej, co tutaj robisz w ogóle? Dlaczego przyszedłeś i jaka jest twoja taka subiektywna motywacja, żeby tutaj być?
Tak, znaczy ja tutaj uważam, że te budynki, które tutaj widać, jeden i drugi, Domu Studenckiego Kamionka powinny zostać przywrócone najlepiej od przyszłego roku akademickiego. Takie jest nasze główne żądanie, dlatego, bo Uniwersytet Jagielloński sukcesywnie likwiduje tę bazę domów studenckich, mimo stale wzrastającej liczby studentów. Ilość tych miejsc w akademikach się nie zwiększyła praktycznie od lat 70. Uważam tę sytuację za skandaliczną i walczymy o to, żeby to zmienić, żeby przede wszystkim przebić się przez no być może jakiś beton czy pewne niezrozumienie ze strony władz uczelni i żeby te potrzeby socjalne studentów także były brane pod uwagę, nie tylko te potrzeby intelektualne czy potrzeby, nie wiem, jakiegoś prestiżu pewnie, który się wiąże z tą uczelnią najstarszą w Polsce, ale to są bardzo często puste słowa. Najważniejsze jest właśnie to, żeby tutaj faktycznie studenci czuli się jak u siebie w domu, a ten dom jest im likwidowany. Też UJ te budynki praktycznie no, musiał do nich dopłacać. One stały po prostu przez 5 lat nieużytkowane, z krótką przerwą na pobyt tutaj uchodźców. Starano się je sprzedać, no i to się nie udało. Więc tutaj były przeprowadzone kontrole techniczne. Ten budynek jest w miarę dobrym stanie technicznym. Na pewno przydałby mu się remont, ale tak, jesteśmy tutaj i Kamionka przestała być już pustostanem.
Jak wygląda twoja sytuacja na rynku najmu? Radzisz sobie, czy też jakoś jesteś elementem tego wielkiego problemu?
<laughs> Myślę, że jestem jednym z bardzo, bardzo wielu elementów, gdzie po prostu mieszkam w klitce Przez jakiś czas również borykałam się z bezdomnością i to jest wszystko właśnie dlatego, że nie da się po prostu znaleźć mieszkania teraz obecnie.
Okej, powiedz, co studiujesz i jak się nazywasz?
Obecnie nazywam się Gabe Gabriela. Obecnie przerwałam studia właśnie z uwagi na sytuację materialną i wracam w październiku.
Planujesz tutaj zostać na parę dni, czy w ostateczności parę godzin?
Parę dni, ja tu już jestem od samego początku, w sensie aż do skutku, aż nasze postulaty zostaną wysłuchane. I wzięte pod uwagę przez władze uczelni, bo do tej pory nie mieliśmy takiej gwarancji. Wczoraj została wysłana na nas policja.
Właśnie, dlaczego i czy sam też byłeś zdziwiony tą formą trochę takiej agresji ze strony uczelni, czy takiego no trochę no, ciosu poniżej pasa w stronę studentów?
Tak, no tutaj na pewno nie, że nie braliśmy tego pod uwagę, to była jedna z ewentualności, jednakże no to pokazuje, jak chaotycznie UJ się zachowuje. Do tej pory, właśnie teraz jedziemy na rozmowę z przedstawicielami władz uczelni. Mamy nadzieję, że dojdziemy tam do jakichś ustępstw, czy wywrzemy pewne ustępstwa. Przede wszystkim chcemy, żeby władze uczelni przyjechały tutaj do budynku i zaczęły tutaj z nami rozmawiać. Domagamy się także, że każda z osób, która bierze udział tutaj w tym strajku okupacyjnym, nie poniesie żadnych konsekwencji prawnych ani dyscyplinarnych. To jest też bardzo ważne dla naszego bezpieczeństwa. Wykorzystujemy autonomię uczelni i fakt, w który mocno wierzymy, że uczelnia jest dobrem wspólnym.
Mojego kanału na platformie Buy Coffee. Link znajdziecie niżej w opisie. Będę wdzięczny za małe wpłaty, dzięki nim mogę dalej tworzyć wywiady oraz ciekawostki o charakterze popkulturowo-społecznym. Dzięki za obejrzenie odcinka i do następnego. Cześć!